Cześć koziorożce, witam Was bardzo serdecznie. Oczywiście zodiakalne koziorożce, żeby potem mi ktoś nie powiedział, że to Was brzydko mówię. Moi kochani, no witam Was na marcowym horoskopie dla Was, tak? Z takim lekkim opóźnieniem, ale naprawdę tyle pracy, tyle roboty, że się nie wyrabiam. <clears throat> A więc moi kochani, żeby już nie przedłużać, zaczynamy. Oczywiście pamiętajcie, nie z każdym to będzie współgrało, pasowało. W razie czego, jeśli nie będzie pasowało, co robimy? Udajemy się do innego tarocisty, który być może uderzy właśnie w Waszą energię. <clears throat> Moi kochani, wchodzicie mi do miesiąca marca z bólem serducha. Co Was tutaj, drogie koziorożce, gniecie? Co Was męczy w pewien sposób? Bo ja mam takie właśnie poczucie, że czymś jesteście bardzo mocno zmartwione. Być może coś tam rozkminiacie, być może emocjonalnie jesteście poruszone czymś. Mam nadzieję, że nikt Was nie zranił emocjonalnie, bo może też taka sytuacja być, że gdzieś tam ktoś Wam, wiecie, pyk, nóż nie w plecy, tylko w serducho wsadził. Ale bądź co bądź, macie gdzieś tam jakieś takie rozkminki emocjonalne nad czymś. Całkiem możliwe, że bardzo dużo myślicie również nad czymś i to powoduje w Was, bo ósemka, słuchajcie, mieczowa to jest taka karta, która mówi nam tak naprawdę o tym, że możecie mieć dużo różnych myśli, dużo różnych pomysłów, ale nie widzicie rozwiązania w nim. Mało tego, że ich nie widzicie, to jeżeli nawet jakieś się pojawią rozwiązania w waszych głowach, to są one przeważnie jakie? Negatywne. A czemu są negatywne? Bo wy je tak widzicie. Wy jakby wszystko widzicie w czarnej perspektywie, w czarnych kolorach, nazwę to tak. Nie widzicie plusów. W pewien sposób nie czujecie się być może silne na coś. Być może wyczekujecie za czymś i wydaje wam się, że to wam nie będzie dane, że wszystko będzie do kitu, no do dupy jednym słowem, tak? Jakbyście w pewien sposób czuły, że wasze życie nie jest udane, nie jest fajne, że na pewno nic cudownego się nie wydarzy, ale to wszystko są wasze tylko myśli, wasze podpowiedzi waszego własnego umysłu. Wy w pewien sposób sami wiążecie sobie ręce, nogi, jeszcze przy okazji oczy, żebyście nic nie widziały, nic nie mogły zrobić kroku do przodu, bo czujecie się mało dowartościowani w pewnym stopniu. I przez tego typu myślenie całkiem możliwe, że wy możecie po prostu, słuchajcie, cierpieć, bo nie widzicie świata po prostu w różowych kolorach. Natomiast przed wami być może czekacie za jakąś ofertą. A As Monet daje tą szansę i być może ta cała sytuacja tyczy się właśnie tego, że wy wyczekujecie za jakimś intratnym zajęciem, za pracą, za lepszymi pieniędzmi, tak, być może za jakąś, no nie wiem, jakimś awansem, za spadkiem, bo czasami też i takie rzeczy są, tak? Krótko mówiąc, za polepszeniem swojego życia zawodowo-finansowego. I może stąd biorą się takie rozkminki, bo uważacie, że pewnie nic fajnego was nie spotka, że pewnie, kurczę, nie będzie wam to dane. Być może cierpicie z tego powodu właśnie na tym tle.
Ale chcę Wam powiedzieć, że ten as monet nie pojawił się tutaj bez przyczyny. Ja mam takie wrażenie, jakby właśnie ta szansa do Was szła. Jakbyście dostały pewnego rodzaju szansę od losu albo taką możliwość, żeby po prostu po coś fajnego pójść. A może ta szansa przychodzi, a Wy myślicie, że nie dacie rady, albo że jesteście tak słabe psychicznie i umiejętnościowo, że <clears throat> nikt Was, krótko mówiąc, słuchajcie, nie wybierze i nie będzie Wam to po prostu dane, tak? Czyli w pewien sposób otwiera się przed Wami szansa na jakieś możliwości, a Wy mówicie, kurczę, ale ja jestem taki do kitu, taka do dupy, nie umiem tego, nie umiem siamtego, pewnie kurczę, nikt mnie nie dostrzeże, to po prostu pryśnie mi jak bańka mydlana i cierpicie z tego powodu. Też taka sytuacja może z tego płynąć. Słuchajcie, przechodząc do drugiego tygodnia, widzę tutaj sytuację, że jeżeli nawet ta szansa jest, pojawia się, to wy stajecie przed wyborem. Co ja mam teraz zrobić? Czy coś przyjąć, czy może nie? Czy może się postarać, czy może odpuścić? A no tutaj jest dokładnie to samo. Wy coś chcecie zrobić, ale szukacie negatywu, a tutaj stajecie przed tym wyborem. No stary, no nie możesz wiecznie stać w tych płomieniach i stękać i jęczeć, tylko musisz podjąć jakąś decyzję. Albo się na coś otwierasz, albo to zamykasz. Bo karta świata jest taką kartą, która zamyka pewne rozdziały życiowe, tak? Zostawiamy coś w tyle, definitywnie. I możemy na przykład chcieć zostawić w tyle dokładnie to, co tutaj widzimy, czyli takie ubolewania, gdzieś jakieś rozterki emocjonalne i załóżmy takie siedzenie w bezruchu i w takich negatywach i powiedzieć dość, ja nie będę, kurde, tu ciągle jęczał i płakał, albo po prostu iść na całość. I to teoretycznie można by było poniekąd powiedzieć, że jest to takie jakby to powiedzieć, ta karta tyczy się tak naprawdę jednego i drugiego, tak? Bo nawet jeżeli wy się zdecydujecie na coś wejść, no to tak czy siak mimowolnie coś zostawicie w tyle, tak? A więc ta decyzja musi tutaj zapaść. Czy siedzicie w tym, czy wchodzicie w coś nowego? Może to dla was być trudną decyzją i może to właśnie z tego wynika, że jest wam ciężko tą decyzję podjąć. Poniekąd. Ja myślę, że tu karty sugerują, bardziej sugerują dla mnie taką sytuację, że wy być może o czymś jeszcze nie wiecie, bo nie wiecie, czy to jest dobre, ale też poniekąd mówią o tym, skup się na własnym wnętrzu, skup się na tym, czego ty naprawdę chcesz. Jeżeli ta szansa ma ci dać dostęp do lepszej wiedzy, do tego, żeby się bardziej realizować, do tego, aby wspiąć się po ścieżkach kariery wyżej, załóżmy, no to ta karta sugeruje, że twój wybór powinien być taki, że ty się na to otworzysz i faktycznie będziesz miał taką szansę, bo kapłanka jest kobietą, która zgłębia wiedzę, która jest mądra, która się kształci, która idzie do góry, która jest po prostu wyjątkowo mądrą kobietą.
Osobą. <laughs> Co ja z tymi kobietami? Więc być może ty tego wyboru będziesz musiał właśnie w tą stronę, słuchajcie, tutaj, drogi koziorożcu, dokonać. Słuchajcie, trzeci tydzień. Jeżeli byśmy mieli się trzymać już stricte opcji pod tytułem praca, finanse, pokazuje mi, <clears throat> jeżeli tutaj się zdecydujecie na otwarcie się na to nowe, być może nawet na wyjazd zagraniczny, słuchaj, bo może taka być sytuacja koziorożcu, że ty po prostu tutaj dokonujesz wyboru, czy zostać tu, gdzie jesteś, czy pomimo wszystko podążyć za tym asem, gdzie kroją się lepsze pieniądze, ale wiąże się to z jakimś wyjazdem. I z tym, że ty nie wiesz, czy to jest dobra decyzja, czy tam ci się ułoży, tak? Bo będę musiał ułożyć sobie nowe życie i w ogóle i tak dalej, i tak dalej. I ty po prostu żyjesz w takiej niewiedzy, bo kapłanka to tajemnica. Czegoś, czego nie możesz przewidzieć, bo nie jesteś jasnowidzem, zresztą ja też nie. Dobra, ale wydaje mi się, że ten wybór twój, który dokonujesz tu, będzie dobry. Dlaczego? Dlatego, że karta dwójki kielichów oczywiście to jest karta wielkiej miłości, tak? Zapatrzenia w siebie, spijania sobie z dzióbków nektaru i Bóg wie co tam jeszcze innego. Ale to też jest karta tak naprawdę, słuchajcie, podpisywania umów biznesowych, gdzie decydujesz się na coś, spotykasz się ze swoim notabene szefem, mamy tutaj cesarza zresztą, który podaje wam rękę, gratuluję, witamy na pokładzie. Jest to owocna, fajna współpraca i jakby dobry początek. Koło fortuny zresztą tutaj jakby w trzecim tygodniu, na końcówce tego trzeciego tygodnia daje taką jakby opcję, czy taki przekaz koło fortuny, no oczywiście, no co, łut szczęścia. Coś powodzi się tobie tak, jak powinno, ma dobry przynajmniej start. Nieco troszeczkę powiedziałabym gorszy jest czwarty tydzień. Zastanawiam się, czy on nie wiąże się być może z rozstaniami gdzieś tu. Być może ten ból serca i te rozkminki, czy przyjąć tę ofertę, wiążą się właśnie z tym, że być może musicie coś zostawić, z czym emocjonalnie jesteście związani, z kimś albo czymś, tak? No i słuchajcie, tu ten czwarty tydzień, wrócę teraz do tego, podciągnę trochę te karty wyżej. Spójrzcie sami. Tu jest karta odchodzenia, zostawiania tak naprawdę w tyle, tak jak i w karcie świat, pewnych spraw za sobą, tylko że wy, robiąc to w pewien sposób, przechodzicie do pozycji zawieszenia wszystkiego i bezruchu. Tak jakbyście nie potrafiły się cieszyć tym, co ewentualnie tutaj gdzieś po drodze może być wam dane. Tak jakby coś nagle zamarło. Tak jakbyście wy potrzebowały czasu na to, żeby zebrać się do kupy, nazwę to tak, jakbyście musiały pewne sprawy w spokoju przemilczeć, rozważyć, zobaczyć z innej perspektywy. Może w pewien sposób tutaj coś fajnego się dla Was zadziewa w tym asie. Wiąże się to być może z jakimś przełomem w Waszym życiu, nawet takim wyjazdowym. No i Wy tutaj, ok, przyjmujecie to na klatę, wszystko super, ale musicie jakby odnaleźć się w tej rzeczywistości i też tym samym nauczyć się jej. I Wy będziecie potrzebować takiego czasu, takiego bezruchu na to, żeby w pewien sposób, no nie wiem, dojrzeć do tego, spojrzeć na to z innej perspektywy, innymi oczyma. Że spoko, stary, kurde, ułoży się wszystko. Nie myśl negatywnie, nie bądź w tej ósemce mieczy, bo ty sam sobie po prostu robisz no, krzywdę, myśląc ciągle niewłaściwie. Zacznij myśleć, uda się, jestem najlepszy, poradzę sobie, a nie, że pewnie tam wszystko będzie do kitu, tak? Więc taki przestój i zastój w końcówce marca. Jedna i druga karta mówi o tym przestoju. Karta czwórki mieczy dokładnie to pokazuje, kładę się i nie robię nic. I karta wisielca, zawieszam wszelką działalność. Po to, żeby być może przyjrzeć się czemuś z innej perspektywy, tak? Karta czwórki mieczy może również mówić o tym, że być może zachorujesz, ale to nie to, że tam wiecie, na coś wielce jakiegoś, powiedzmy, niefajnego, tak? To może być po prostu zwykłe jakieś, powiedzmy, przeziębienie, ewentualnie po prostu powiecie, ja pierdzielę, potrzebuję chwilowego urlopu, odpoczynku, tak? Bo to jest taka tego typu właśnie karta. Tak jakbyś się potrzebował na chwilę wycofać z jakiegoś powodu, no nie wiem jakiego. Zobaczymy w kwietniu, do czego to Was zaprowadzi. Chcę Wam nadmienić jeszcze, drogie koziorożce, że na wiosnę, teraz za parę dni, będę robiła już również horoskopy miłosne dla każdego znaku zodiaku, więc jeżeli to się wszystko tyczy pracy, okej, to dla Was zrobię specjalnie horoskop miłosny i zobaczymy, co tam w miłości u Was. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie.